Revitalash is so famous brand in Poland.
Revitalash jest bardzo znaną marką w Polsce. Wiem, że historia powstania marki jest bardzo wzruszająca.
Uh, I know that story behind the brand is really amazing.
Siedem lat temu moja mama była bardzo chora, zachorowała na raka piersi, a jej rzęsy, brwi i włosy były bardzo osłabione po chemioterapii.
And, um, she
Zawsze była bardzo elegancką i dbającą o wygląd kobietą. Mój ojciec jest okulistą. I pewnego dnia przyniósł do domu małą fiolkę i powiedział: spróbuj tego, myślę, że to pokochasz. Stwierdziłyśmy, że oszalał, ale mama spróbowała i po pięciu, sześciu tygodniach jej rzęsy zaczęły pięknie odrastać. Wszyscy znajomi pytali, czego ty używasz, że wyglądasz tak pięknie? Wszyscy chcieli tego spróbować. Stwierdziliśmy, że to doskonały produkt dla osób chorych na raka, takich, które wracają do zdrowia po chorobie i takich, które po prostu chcą świetnie wyglądać. Możemy powiedzieć, że ten produkt powstał z miłości.
So we can say it's made from love.
Jasne. Dzisiaj jest to bardzo znany produkt, sprzedawany w czterdziestu krajach. Zdobyliśmy wiele nagród. W Polsce w dwa tysiące dwunastym i dwa tysiące trzynastym roku otrzymaliśmy Prix de Beauté od Cosmopolitan, z czego jesteśmy bardzo dumni. Będziemy starać się o tę nagrodę w dwa tysiące czternastym i dwa tysiące piętnastym. Nagrody otrzymujemy, ponieważ ten produkt działa, jest bezpieczny i efektywny. Jak bezpiecznie stosować Revitalash?
How to use Revitalash safely?
Bardzo ważne jest, żeby pamiętać, by czytać instrukcję znajdującą się w każdym produkcie. Mamy też instrukcję po polsku. Pamiętaj, żeby stosować Revitalash raz dziennie. Rano, zanim nałożysz makijaż lub przed snem, po oczyszczeniu skóry. Naprawdę raz dziennie wystarczy. Jeśli z jakiegoś powodu pojawi się alergia, jakieś podrażnienie, przestań stosować produkt codziennie i nakładaj go co dwa dni, żeby przyzwyczaić skórę.
Or even once every two days until you uh, acclimate to the product.
Słyszałam o waszym nowym produkcie High Def Tinted Brow Gel. Powiesz o nim coś więcej? Jesteśmy nim zachwyceni. Nasi klienci uwielbiają odżywkę Revita Brow i swoje piękne brwi, ale marzyli o intensywniejszym kolorze brwi.
And so we created this mineral tinted brow gel, and it actually has peptides in it.
Dlatego stworzyliśmy ten mineralny żel do brwi, który powoduje, że stają się miękkie, gładkie i mają wspaniały kolor.
So it's giving you a lot of functionality during the day. It's giving you soft, luxurious brows. They feel really velvety, and they have this wonderful color that you can actually build on. Um, it includes a brush and, uh, a styling wand.
Ten produkt składa się ze szczoteczki i specjalnego patyczka do stylizacji.
So, uh, it's really functional, easy to use, as it's very inexpensive so that you can spend your money on Revitalash and RevitaBrow and get these functional products, but also have something that you can use during the day.
Jest bardzo łatwy w użyciu, niedrogi. Uważam, że warto go kupić.
So, um, we're so excited about this product, and we know it's gonna be a hit.
My wiemy, że ten produkt będzie prawdziwym hitem.
Uh, congratulations for your fifth anniversary in Poland and special thanks for your action Zdrowy Nawyk, Zdrowe Piersi.
Gratulacje z okazji pięciolecia istnienia marki w Polsce. Bardzo dziękujemy za akcję Zdrowy Nawyk, Zdrowe Piersi.
Could you tell me more uh, about this action?
Powiesz coś więcej na temat tej akcji?
Yeah, we're so grateful to have partnered up with Plazanet Cosmetics in Poland because they have carried on our global mission here in Poland, which is not just to teach beauty, but also, uh, to instill confidence in women that might be going through a hard time, might have an illness.
Jesteśmy bardzo dumni ze współpracy z Plazanet w Polsce, ponieważ tu w Polsce wspierają naszą misję, którą jest nauka dbania o siebie, ale także wspieranie kobiet w tak trudnym czasie jak choroba.
And so we're, you know, teaching prevention, making sure that people get exams, and uh, it's been a cornerstone of our company. It's also been a cornerstone of theirs. And so here in Poland, that message is really being, uh, pursued and, and followed.
Chcemy promować profilaktykę raka piersi w Polsce.
And, and we so appreciate that. It's, um, this, this, uh, Healthy Habits, Healthy, Healthy Breasts is the, is the, uh, promotion, and, and we're just so grateful to be a part of it.
I've heard about pink edition of Revitalash.
Słyszałam o różowej edycji Revitalash. Jakie badania wspiera i ile pieniędzy na nie przeznaczacie?
Uh, what kind of breast cancer research supports and how much money you already assigned?
Well, we're so excited this year. We have our, our pink limited edition box, um, which has been specially designed, and it's, um, it's on the shelves starting, I think, in September.
Mamy limitowaną różową edycję Revitalash dostępną w sklepach i salonach od września.
You can see it in all the spas and salons here in Poland, um, and, and all over the world. What's different about this campaign is, um, it's, it's a lot more, it has a lot more meaning this year. We lost my mom and the inspiration for this product last year.
W zeszłym roku odeszła moja mama i wtedy narodził się pomysł tej akcji.
And so I think doing our first big campaign with Pink Ribbon, uh, for me, I know is, is really motivating and, and emotional.
To dla mnie bardzo osobiste doświadczenie.
And in terms of how much we're, we're donating, we're actually donating ten percent of the sales of each of these products to different breast cancer research initiatives.
Na badania przeznaczamy dziesięć procent dochodu ze sprzedaży.
And we're so grateful to be a part of the Amazonki, uh, Breast Cancer Foundation here in Poland.
Współpracujemy ze Stowarzyszeniem Amazonki.
Particularly, we're hosting our first annual, uh, symposium in Los Angeles on breast cancer gene research.
W Los Angeles byliśmy gospodarzem pierwszego sympozjum poświęconego badaniom genu odpowiedzialnego za raka piersi.
And so we're, we're really excited about that. And, uh, yeah, so here's our, our pink tube. So look for this on the shelves, and your support goes directly to fund breast cancer research initiatives.
Szukaj różowych opakowań i wspieraj badania na temat raka piersi.
So you'll get beautiful lashes and help a beautiful cause.
Zadbaj o piękne rzęsy i zrób coś pięknego dla innych. Dziękuję bardzo.
Thank you.
Dziękuję.